Wkładaj do pieca, urośnie.
Dobra, nagrywamy. Co tam mamy? Już urosło, tak? Rozumiem, że to jest ciasto już urosło.
Tak, tak.
I powiedz, wkładasz to na blachę. A co na tej blasze jest? Bo...
Blaszkę i posmarowana jest margaryną i bułką tartą posypana.
Mhm. A nie kaszką manną czasem?
Kaszkę manną tak
Może być też.
Też może być, też może być.
samo może być.
Tak.
No ja słyszałem, że się sypie.
No widzimy, że tutaj nasz kamerzysta wie, o co chodzi. Chyba piecze placek drożdżowy i się nie przyznał.
Nie, nigdy w życiu. Nie, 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 nie. Ale miło się patrzy na to.
No, no, no. No, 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 ale dziękujemy za uwagę. Ale tymi materiałami, kaszką, zarówno kaszką, jak i bułką tartą można posypać blachę.
Aha. Bułką tartą. Dobra.
To służy do tego, żeby nam po prostu to ciasto nie przywierało, żeby lekko nam się
Dobrze. Dobra, ciasto na blasze już jest.
odchodziło od dna. Tak. Ciasto
Wszystko
Teraz ładnie
już jest.
przygotowane i co robicie? Aha, rozprowadzacie to.
rozprowadzamy, tak?
Każda na swojej...
Żeby szybciej było.
Trzeba wypełnić.
Ręce jak trochę się zamoczy, to lepiej się prowadzi.
Tak, bo ciasto się po prostu troszeczkę tak przykleja.
Nie przykleja się.
O tak.
A tak się nie przykleja do rąk. I taką równomierną warstwę po całej blasze, tak?
Tak,
Tak, tak.
Się rozprowadza.
rozprowadzamy równomiernie.
O, jest trochę.
A tam widziałem, że już piekarnik włączyłyście.
Tak, tak.
Tak? Już się grzeje.
Piekarnik już się grzeje pomału.
Do jakiej temperatury musi się nagrzać piekarnik?
Żeby piec ciasto, ale to ciasto jeszcze musi urosnąć na blasze i dopiero wtedy można włożyć do piekarnika.
Tak? A jaka temperatura piekarnika musi być?
160-170 stopni, tak 25 minut do pół godziny.
Mhm.
Teraz przykryjemy to owocem i odstawimy na 15 minut, po czym po 15 minutach to ciasto jeszcze raz nam podrośnie. Cały czas mówimy o cieple drożdżowego placka. Podkreślam po raz trzeci, ale ciepło, ciepło. I dlatego to ciasto, piekarnik się nagrzeje i do nagrzanego piekarnika wkładamy ciasto.
A co tu się dzieje z tymi śliwkami?
Tutaj śliweczki układamy.
Aha, tu już wykładasz.
Tak tym środkiem raczej do góry, żeby one tak soku za bardzo nie puszczały.
Mhm.
Bo ciasto się robi później takie miękkie przy owocach.
Owoce, żeby nie puszczały tyle soku, możemy obtoczyć w mące.
Aha.
Tak.
Tak, też.
Wtedy nie puszczają też tyle soku. Obtaczamy lekko w mące. Tam jest z węgierką. Pięknie wygląda. A ja już robię z tym naszym Wyrośniętym rabarberem.
A kruszonka, a kruszonka?
A kruszonkę już dodaję po wierzchu.
Aha, i teraz na tę kruszonkę.
Na wierzch.
Tak, tak, na wierzch.
Ta kruszonka kusi później. Tak smakuje.
Oj tak, oj kusi, kusi.
No niektórzy to zamiast drożdżowego to kruszonkę tylko zjadają z placka.
A ja myślałem, że to już się do piekarnika wkłada, czyli teraz na 15 minut się odstawia.
Rozpływam.
Odstawiamy.
Odstawia się, jeszcze powinien podrosnąć, tak.
Znowu będzie rosło. Ale to już nie będziemy tego filmować, bo to już nie mamy tyle czasu.
Tak.
Czyli teraz odstawicie na 15 minut, a potem się wstawia już do piekarnika na ile? Jaki czas? Na 25 minut.
25 minut.
To niekoniecznie 15, może być krócej.
Dobra.
Ważne, żeby to ciasto jeszcze na tych naszych brytwannach ruszyło.
Dobra.
Żeby jeszcze ruszyło.
Jeszcze trochę musi urosnąć.
Tak.
To odstawiamy w ciepłe miejsce.
Ale już nie, też ciepłe miejsce musisz odłożyć, tak?
Ciepłe miejsce, tak?
Dobrze.
Najlepiej gdzieś.
A piekarnik tam się grzeje.
Piekarnik się grzeje, tak.
Już kończę, Gosieńko. Dawaj, już możesz.
Tak, już można kruszonkę. Sypię. Kluseczki.
No kruszonka jest przepyszna na takim placuszku. Rabarber, który jest, wiemy, dosyć kwaśnym owocem.
Ale dzięki kruszonce przesładza go, tak?
A kruszonka ma...
Że nie jest.
Tak, tak, cukru ma sporo.
Do tego jeszcze lukier przyjdzie z cukru pudru.
Tak, lukier. W gorącej wodzie rozpuszczam cukier puder, odrobinę wody gorącej, gotującej. I taka konsystencja, no, gęstej śmietany, jak jest.
Proszę, wystarczy, Gosia, tak?
I teraz znowu to ciepłe miejsce, tak?
Tak, tak. Tak, tak, ciepłe miejsce odstawiam.
Dobra, i teraz tak. Teraz musimy przyspieszyć trochę. Czyli 15 minut w ciepłym miejscu, po 15 minutach do piekarnika na 25 minut i
I placek gotowy.
placek gotowy. O, tak wygląda placek gotowy.
Wyrośnięty ładnie na drożdżach.
Czekaj, nie będę tutaj.
Polukrowany już.
Tutaj mamy, widzimy,
To jest też ze śliwek? Czy to jest to?
Tutaj akurat są malinki.
Dobra.
Bo to można i ze śliwek, ze śliwkami, z malinkami, z agrestem, z jabłkami.
z agrestem, z jabłkami. Tak. Dobre jabłka, lekko kwaskowe, wspaniała szara reneta. Polecamy na placek szarą renetę. Takie kwaskowe jabłuszka.
Dobra, to dziękujemy za placek.